Dzień dobry Państwu, Janusz Spytek, kierownik Ośrodka Szkolenia Kierowców Alan, instruktor nauki jazdy. W dzisiejszym filmiku chciałem Państwu przedstawić przygotowanie się do jazdy. Będzie to przygotowanie jak na egzamin, jak i do każdej jazdy samochodem. W pierwszej kolejności regulujemy sobie fotel. Fotel ma cztery regulacje. Pierwsza regulacja jest to dźwignia, którą regulujemy siedlisko góra-dół. Jeżeli osoby niskie są, regulują sobie dźwignię do góry, podnosimy wtedy pupę i całe ciało do góry, wciskając na dół, fotel zjeżdża na dół. Reguluję oparcie w sposób następujący, tak jakby z przodu samochodu widzieć po prostu jak najwięcej. Oczywiście nie zobaczymy maski, ale po prostu wysokość fotela ułatwi nam obserwację drogi do przodu, zatrzymanie się za pojazdami oraz parkowanie. Następny element ustawienia fotela jest to dźwignia. Podciągamy do góry, regulujemy odległość względem pedału sprzęgła. Mniej więcej podstawowa zasada powinna być taka: po wciśnięciu pedału sprzęgła do oporu noga nie może być całkowicie wyprostowana. Kolano musi być lekko ugięte. Ja mam fotel teraz odsunięty za daleko do tyłu. Przysuwam troszeczkę do przodu. O, to jest dla mnie optymalna pozycja wciśnięcia sprzęgła. Nie mogę tak samo podsunąć fotelu jak najbliżej, no bo wtedy nogami będę uderzał w kolumnę kierowniczą. Poza tym będą mnie bolały kolana i uda. Więc to jest tak samo nieprawidłowo. Jeszcze raz przesuwam fotel do tyłu, wciskam pedał sprzęgła do oporu, noga jest lekko ugięta, pozycja jest prawidłowa. Następnie drugą małą dźwignią regulujemy tutaj oparcie. Podciągam dźwignię do góry i plecy sobie ustawiam. Powinienem plecy ustawić w miarę blisko pozycji pionowej, ale nie całkowicie do pionu, tylko lekko ugięte do tyłu. Jeżeli pozycja oparcie jest prawidłowe, wygodnie mi się siedzi, sprawdzamy, czy nadgarstki moje są na godzinie dwunastej kierownicy. Teraz mój nadgarstek jest troszeczkę za daleko, ale nie przestawiam już fotela. W tym momencie spokojnie sobie wyreguluję kierownicę. Kierownicę regulujemy tutaj z lewej strony. Odbezpieczam dźwignię kierownicy. Teraz dwoma rękami mogę sobie wsunąć kierownicę do środka, wysunąć, podnieść do góry, opuścić. Reguluję kierownicę, zabezpieczam dźwignię do góry, sprawdzam, moje nadgarstki są na kierownicy. Łapiąc teraz pełną dłonią kierownicę na godzinie dwunastej, jestem w stanie spokojnie sobie kręcić kierownicą.
Moja pozycja <clears throat> jest prawidłowa, ponieważ plecy mam oparte o oparcie, nie odrywam pleców, o w ten sposób w trakcie kręcenia kierownicy. Druga rzecz, nie siedzę na kierownicy i nie robię coś takiego. To jest prawidłowa pozycja za kierownicą na fotelu względem kierownicy. Regulacja kierownicy i fotela. Ostatni element do wyregulowania mamy zagłówek. Regulacja zagłówka. Zagłówek regulujemy tak, aby górna krawędź zagłówka była z górną krawędzią głowy. Jeżeli jest odrobinę za wysoko, mamy tutaj przycisk z boku, wciskamy, obniżam zagłówek na dół. Teraz zagłówek mam wyregulowany prawidłowo. Po ustawieniu fotela, regulacji kierownicy, następnie zapinamy sobie spokojnie pasy. Nie zapomnijmy, że później w następnej kolejności regulujemy, ustawiamy lusterka. Najpierw przełącznikiem środkowym lewe, prawe regulujemy, które lusterko chcemy w samochodzie zewnętrznie regulować. Ustawiłem sobie na lewe. Teraz regulujemy lusterko. Powinniśmy tak wyregulować sobie lusterko, aby tylny obrys samochodu, najlepiej tylnia klamka, była mniej więcej w połowie wysokości lusterka, kawałeczek od naszego rogu. Analogicznie przednia klamka będzie na dole rogu lusterka. Lusterko mamy ustawione prawidłowo pod wyjazd na miasto. Teraz regulujemy prawe lusterko. Przełącznik regulacji lusterek przełączamy na prawo. Następnie strzałeczkami góra, dół, prawo, lewo. Ustawiamy sobie prawe lusterko, tak aby tylnia klamka była w połowie wysokości lusterka, kawałeczek od lewego rogu. Analogicznie prawa przednia klamka będzie tuż na dole lusterka. Lusterko zostało wyregulowane prawidłowo. Dziękuję serdecznie Państwu za oglądnięcie filmiku, przygotowanie się do jazdy, ustawienie fotela, kierownicy, lusterek. Oczywiście za niedługo będziemy następne filmiki. Pozdrawiam, do zobaczenia.